Witajcie widzowie! Dziś przedstawię Wam kolejny z samochodów znajdujących się w moim rodzinnym parku maszynowym, a będzie to bazujący na Fiacie Ducato z 1993 roku Hymermobil 544, czyli kamper. Omówienie wszystkich aspektów tego, czym jest kamper, rozciągnęłoby ten film do niemożliwej wręcz długości i pewnie nikt z Was by go w całości nie oglądnął, dlatego postanowiłem podzielić go na kilka części. W pierwszej, tej, którą właśnie oglądacie, poznamy kamper jako samochód, jako pojazd. Dowiemy się o tym, jak użytkuje się tego typu samochód na drodze, jak on się zachowuje i czy można go porównać z czymś, czym jeździmy na co dzień. W drugiej części poznamy kamper jako dom, czyli przyjrzymy się całemu temu wyposażeniu, które sprawia, że kiedy zatrzymujemy się tym samochodem, przestaje on być Fiatem Ducato, a staje się naszym domem. W trzeciej, ostatniej części przedstawię Wam dzień z życia kamperowca. Zapraszam zatem na pierwszy film o Hymerze. Zacznijmy od tego, czym jest Hymer. Hymer to marka zajmująca się produkcją kamperów, która jest takim top of the top wśród kamperów, coś jak Mercedes. I to z pełną odpowiedzialnością to mówię, bowiem dawniej, tak jak w czasach, kiedy ten samochód powstawał, w czasach Mercedesa 124 był to niedościgniony wzór, któremu nikt nie mógł dorównać. Dzisiaj jest to po prostu bardzo droga marka kamperowa, która nie wyróżnia się niczym szczególnym poza tym, że jest naładowana gadżetami ponad to, co każdemu normalnemu użytkownikowi kampera jest potrzebne. Nie znaczy to oczywiście, że nowe Hymery są złe, to nadal bardzo dobre maszyny, ale nie mają już tego czegoś, co te dawne, takie jak ten. W czasach, kiedy ten samochód był produkowany, mogliśmy wydzielić trzy główne grupy kamperów. Integra, czyli coś takiego jak to, generalnie przyczepa kempingowa na podwoziu samochodu dostawczego. Samochody typu alkowa, czyli szoferka z busa dostawczego, duża taka nadbudowa, w której jest łóżko i tył również przyczepa kempingowa, oraz busy, czyli po prostu blaszak, w którym wsadzony jest cały ekwipunek kamperowy i tak powstaje kamper. Również już w tamtych czasach, czyli na przełomie lat 80. i 90. istniało coś takiego jak półintegra, jednak tego typu kampery były niezbyt popularne. Ten rodzaj kampera zdobył popularność dopiero około 15-20 lat temu, a czym jest półintegra? To po prostu znowu szoferka z busa i nieco szerszy tył, bez tej nadbudowy łóżka. Taki półintegralny kamper jest nieco tylko szerszy, ale oczywiście bardzo kwadratowy, dzięki czemu daje bardzo dużo zalet tego auta, plus tą właśnie zwykłą szoferkę, a pamiętajmy, zawsze ten przód samochodu jest najbardziej narażony na wszelkie uszkodzenia, stłuczki parkingowe, więc kiedy jest to zwykły bus, dużo taniej jest go naprawić niż tego typu plastikowe pudełko. Oczywiście zarówno wybór rodzaju nadwozia, jak i to, jak skonfigurujemy sobie wnętrze, jest naszą indywidualną kwestią, jednak musimy wziąć pod uwagę też to, co będziemy mieli na zewnątrz i jak tym pojazdem się jeździ. A zacznijmy od kwestii masy własnej. Masa własna pojazdu, który możemy prowadzić mając kategorię B prawa jazdy, to 3500 kg i nie więcej. W przypadku większości kamperów taka właśnie jest DMC, ale to jeszcze nie wszystko. Wziąć trzeba pod uwagę też to, ile waży pusty kamper, bo jeżeli już na pusto ten kamper przekracza 3 tony, to tak naprawdę mamy bardzo niewiele do zapełnienia. Nowoczesne kampery są zdecydowanie cięższe niż tego typu sprzęty z lat 90. i starsze, gdyż oczywiście ze względów bezpieczeństwa to podwozie, zwłaszcza w przypadku Integry, musi być dodatkowo powzmacniane. Ten kamper za mną ma DMC 3100 kg, a mimo to po załadowaniu go już wodą do zbiornika, jedzeniem, ubraniami i odliczając tylko moich domowników, których zabierałem na zeszłoroczne wakacje, kiedy wjechałem na wagę i jego masa wynosiła zaledwie 2800 kg, a zatem biorąc pod uwagę dwójkę moich dzieci i małżonkę, nadal miałem około 150 kg rezerwy, a to bardzo dużo. Z masą własną wiąże się też oczywiście długość, a z długością wiąże się ilość kół. Bardzo wiele kamperów, nawet takich krótkich jak ten, potrafi mieć z tyłu koła bliźniacze. Dotyczy to przede wszystkim tylnonapędowych starszych Fordów Transitów, Mercedesów Kaczek. Koła bliźniacze oczywiście nie są niczym złym, jeżeli nadal mamy DMC 3,5 tony, ale mają pewien mankament. Pomijając już fakt, że musimy mieć czworo gum z tyłu, to przede wszystkim na wszystkich możliwych bramkach autostradowych, mostach płatnych, promach, przeprawach przez rzeki i tak dalej będziemy obciążani dodatkowymi, większymi opłatami wynikającymi z faktu, że jesteśmy już ciężarówką, a nie osobówką, bo mamy już 6 kół, a nie 4. Dlatego tego typu kampery na rynku wtórnym są nieco tańsze. Dotyczy to nie tylko oczywiście kół bliźniaczych, ale również dwóch osi. Często kampery na bazie właśnie Fiata Ducato, Peugeota, Citroena z tamtych lat mają podwójną oś z tyłu, mierząc wówczas około 7 metrów. Takie 7-metrowe kampery, 7-osobowe, to prawdziwe smoki na drogach i nie są one zbyt popularne nie tylko ze względu na to, że może niewiele jest tak licznych rodzin, ale przede wszystkim dlatego, że dużo ciężej się nimi właśnie manewruje. A jeżeli już mówimy o manewrowaniu, to najważniejszym parametrem jest oczywiście długość. Długość kampera w przypadku tego konkretnego egzemplarza jest w pewnym sensie zdefiniowana jego nazwą. 544 oznacza 5 metrów i parę dziesiąt centymetrów. Nie jest to dokładnie 5 metrów 40 centymetrów, jest to troszeczkę mniej. I ostatnie 4 to, że jest to zabudowa przystosowana pod łóżki, przystosowana pod wygodne spanie dla 4 osób, choć ten konkretny egzemplarz zarejestrowany jest na aż 6. Długość ma jednak jeszcze jeden aspekt. Na większości kempingów, w większości właśnie też promów, o których już wspominałem wcześniej, kolejnym istotnym parametrem jest długość kampera. Najczęściej rozróżniamy kampery o długości do 7 i powyżej 7 metrów, ale bardzo często spotkać można również podział do 5 metrów, 5 do 7 i powyżej 7 metrów. Ten najczęściej przez to, że ledwo przekracza te 5 metrów, łapie się jeszcze na tą najmniejszą kategorię, a to ma właśnie kolejne przełożenie na wysokość opłat, które trzeba tu i ówdzie wnosić, kiedy podróżujemy takim samochodem i o czym trzeba również zawsze pamiętać. Kolejny parametr nie bez znaczenia to Wysokość. I o ile nie chodzi tutaj tylko o kwestię kosztów na kempingach czy na promach, bo tutaj również ten parametr jest brany pod uwagę, czy też na autostradach, o czym przekonałem się osobiście, bowiem w Grecji mają nawet specjalną miarkę, którą próbowano mi mówić, że mój kamper ma powyżej 2,75, bo dokładnie taka jest jedna z granic, powyżej których trzeba wnosić wyższe opłaty za autostrady. A wysokość tego samochodu to dokładnie 2,75 i wynika ona nie z parametrów samego Hymera, co z dodatkowego boksa dachowego, który tutaj jest ulokowany. Sama wysokość tej maszyny to zaledwie 2,40 m. Zaledwie. O wysokości musimy jednak również pamiętać podczas normalnej jazdy. Często, zwłaszcza w miejscowościach wypoczynkowych, spotykamy się z parkingami, na których dopuszczalny jest wjazd tylko określonej wysokości pojazdem. I wtedy warto pamiętać, jak wysoki jest ten, którym my jedziemy. Wysokość należy też rozważyć w kontekście prześwitu, bowiem to, jak wysoko jest od dolnej krawędzi naszego samochodu do ziemi, również ma znaczenie, zwłaszcza kiedy, tak jak większość kamperowców, podróżujemy zatrzymując się w dzikich miejscówkach nad jeziorami, tak jak my dzisiaj, gdzie często prowadzą do takich miejsc drogi gruntowe z licznymi przełomami, które mają odprowadzać na przykład deszczówkę. Przejeżdżając przez takie przełomy łatwo jest zawadzić takim elementem jak chociażby ten dodatkowy bagażnik rowerowy. Jeżeli nie pomyślimy o tym zawczasu, możemy go po prostu zgubić lub mocno zdeformować, uszkadzając jednocześnie również ramę pod naszym kamperem, a to już są bardzo wysokie koszty. Nie można też pominąć aspektu tylnego zwisu. Od osi tylnego koła do końca tego samochodu jest blisko 2 metry. To jest nie bez znaczenia nie tylko z uwagi na to, że ten samochód może zachodzić, tak jak w przypadku autobusów przegubowych, tudzież nadchodzić, jak kiedyś widziałem na ciężarówce na naklejce. Ale ten pojazd może też zwyczajnie za bardzo zagłębić się podczas pokonywania takiej czy innej przeszkody terenowej o charakterze przełomu. Przejdźmy teraz dookoła, aby poznać charakterystyczne rzeczy, które znajdziemy w tym kamperze i odnieśmy je do współczesnego samochodu. Nie można pominąć świateł. Nie mamy tu oczywiście trzeciego światła stop, ponieważ tego typu elementy wyposażenia upowszechniły się dopiero pod koniec lat 90. Za to w głównej lampie poza dwoma światłami pozycyjnymi mamy zupełnie osobny segment, który stanowi właśnie światło stopu. Oczywiście kierunkowskaz, dodatkowe światło obrysowe, które również zdublowane jest na tym dodatkowym bagażniku. Zdublowana jest także tablica rejestracyjna, bo tego oczywiście wymagają przepisy. Teraz możemy sobie taką tablicę zamówić w Wydziale Komunikacji i kiedy mamy rowery, tak jak tutaj, zasłaniające podstawową tablicę rejestracyjną, dodatkowa, w pełni legalna, znajduje się na bagażniku. A kiedy właśnie przewozimy rowery, warto też wiedzieć, że na południu Europy bardzo często wymaganym wyposażeniem jest kwadrat w biało-czerwone pasy z dodatkowymi światłami odblaskowymi. W manewrowaniu nieodzownym elementem jest kamera cofania. Kamery cofania nie były standardem na początku lat 90. Ten pojazd ją ma, a została ona domontowana przez poprzedniego właściciela i naprawdę znakomicie się sprawdza. Daje ona bardzo duży kontrast i nawet w nocy dzięki właśnie temu dodatkowemu podwójnemu światłu cofania możemy bez problemu znaleźć krawędź tego samochodu i zaparkować zajmując maksymalnie, optymalnie miejsce, w którym chcemy stanąć. Przednie światła również w pewnym sensie są zdublowane, a konkretniej zdublowane są światła długie, światła drogowe, bowiem poza standardowymi reflektorami Fiata Ducato mamy tutaj dodatkowe dalekosiężne reflektory halogenowe oraz dodatkowe światła przeciwmgłowe. Kiedy jedziemy nocą bocznymi drogami, jak najczęściej ten samochodzik podróżuje, są one naprawdę nie do przecenienia. Pozostając tutaj w przodzie samochodu, zwróćcie uwagę na rozstaw kół, a mianowicie na to, jak one są wąsko. One są dość głęboko w samochodzie, ponieważ rozstaw tych kół jest dokładnie taki jak w standardowym Fiacie Ducato. Poza tym, że te koła są oczywiście dosyć wąsko, są one również dosyć małe. Zwróćcie uwagę, to są 14-calowe koła, zupełnie nie dzisiejszy rozmiar, nawet w samochodach dostawczych małego rozmiaru, takich jakim w tamtym czasie był Fiat Ducato. 14 cali, 185 pełny profil, oczywiście opona ciężarowa. To jest nie bez znaczenia. Kamper większość swojego życia stoi w jakimś miejscu i kiedy te opony nie pracują, kiedy się nie kręcą, mogłyby się odkształcać, ale dzięki temu, że są to opony z indeksem C, można być spokojnym o to, że nie staną się one kwadratowe. A znajdując się jeszcze tutaj przy podłożu, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Popatrzcie, jak równo ten samochód stoi. To jest auto, które w tym momencie jest w pełni wyposażonym kamperem. Zawiera ubrania, jedzenie, wodę, a mimo to jego tył nie siedzi, nie włóczy tym tyłem. To dzięki temu, że w tylnym zawieszeniu zamontowane są poduszki pneumatyczne. Tego typu wyposażenie nie jest czymś oczywistym, ale ten egzemplarz akurat je ma. Jest to dodatkowa rzecz, która została w nim domontowana i która świetnie się sprawdza, bowiem kiedy jeździmy doładowanym samochodem, na przykład na autostradzie, tego typu maszyna z tak ogromną ścianą boczną jest bardzo podatna na wiatr, a podpompowane zawieszenie staje się sztywniejsze, dzięki czemu samochód jest stabilniejszy i lepiej się prowadzi. Przy okazji właśnie nie włóczy tym tyłem, bowiem zawsze utrzymuje zadany poziom. Wracając jeszcze na chwilę do przodu, co napędza naszego Hymera? W tej generacji dostępne były w zasadzie dwa silniki i mogły one mieć turbodoładowanie lub go nie mieć. Podstawowy był wolnossący 1.9 i to w ogóle nie jechało. Potem był 2,5-litrowy wolnossący silnik, który no trochę lepiej sobie z tym radził, ale oczywiście jednostki turbo były tymi najbardziej pożądanymi, najbardziej poszukiwanymi i tego typu właśnie motor jest pod maską naszego Fiata. Jest to ta mniejsza jednostka 1.9 turbo diesel, z której bezpośrednio, nawiasem mówiąc, wywodzi się słynny silnik JTD 1.9 fiatowski, który był stosowany aż do niedawna, aż do początku kończącej się właśnie dekady. Na szczycie był oczywiście 2,5-litrowy turbodiesel, ale ten motor z kolei rzadko trafiał się w tej krótkiej, bo to jest krótka, zabudowie Hymera. A jak się do niego dostać? Nie ma tu oczywiście typowej maski, takiej jak w Fiacie Ducato. W miejscu, gdzie standardowo pociągamy za dźwignię, żeby odblokować maskę, jest zaślepka. Maskę w tym samochodzie ściągamy po otwarciu dwóch zamków. Ona wtedy odchodzi delikatnie i następnie tutaj zwalniamy zaczep i po prostu ją ściągamy.
Do silnika jest dość daleko, ponieważ tutaj już znajdują się krawędzie błotników Fiata, oryginalnych błotników Fiata Ducato, więc ta komora jest tak jakby cofnięta i nieco obniżona w stosunku do standardowego podejścia do Fiata Ducato z tamtego okresu. Pod maską znajdziemy też koło zapasowe, co jest znakiem czasów. W latach 80. była to jeszcze powszechna praktyka, że koło zapasowe znajdowało się właśnie pod maską. Nie ma w tym oczywiście żadnego problemu, żeby się do niego dostać, ale odpukać do tej pory nie musiałem. Muszę za to zrobić inną rzecz. Muszę znaleźć taki kierunkowskaz, dlatego jeżeli ogląda mnie ktoś, kto posiada taki kierunkowskaz marki Hella do tego modelu Hymera, bądź też dwa kierunkowskazy w kolorze białym, żeby wymienić po obu stronach, bardzo proszę o kontakt. W tamtym roku na Sardynii, no, przez moją nieuwagę ubiłem go delikatnie, przez co brakuje tutaj krawędzi, no i nie wygląda to zbyt estetycznie. Ostatnia rzecz, na którą pragnę zwrócić Waszą uwagę, jeszcze zanim wsiądziemy za kierownicę i zanim się tym kamperem przejedziemy, to lusterka boczne. Standardowo nie były one aż tak duże, standardowo było to tylko pojedyncze lustro zawieszone tylko tutaj u dołu, jednak poprzedniemu właścicielowi się ono stłukło z jednej strony, więc zastąpił obydwa takimi lusterkami ciężarowymi, mocowanymi u góry i u dołu oraz przede wszystkim podwójnymi. Mamy więc to większe lusterko płaskie, dolne sferyczne. To dolne lusterko pozwala nam kontrolować, co dzieje się na podłożu, czy nie wyjeżdżamy za drogę, czy nie zbliżamy się, co na wąskich drogach jest z dużym znaczeniem, za blisko krawędzi jezdni, za blisko krawędzi asfaltu oraz czy na przykład złożyliśmy schodek. Duże lusterko pozwala nam kontrolować całą połać boczną samochodu oraz doskonale obrazuje to, co dzieje się za nami. Zapraszam Was za kierownicę. Po opisie gabarytów zewnętrznych tego samochodu myślę, że nie będzie dla Was zaskoczeniem, jeśli powiem, że jak ma to auto gabaryty w zasadzie ciężarówki, tak i jeździ się nim zasadniczo jak ciężarówką. I nie chodzi tu nawet o te parametry związane z statecznością na boki wynikającą z tego wąskiego rozstawu osi, czy o fakt, że ten samochód jest taki właśnie wysoki, długi, szeroki, ale też przede wszystkim jednak o ten silnik. 80 koni mechanicznych, nawet w turbodieslu, to nadal jest moc co najwyżej wystarczająca do takiego spokojnego cruisingu, dlatego unikam autostrad tym samochodem, ponieważ na autostradach jestem najwolniejszy. Tutaj utrzymywanie prędkości tirów okupione jest już dosyć dużym spalaniem na poziomie 11, nawet 12 litrów ropy na 100 km, a to trochę za dużo jak na dystanse, które przychodzi pokonywać w wakacje. Optymalną prędkością jest tutaj jazda 85-90 licznikowe, czyli tak 80-85 faktycznych kilometrów na godzinę. Wtedy zużycie jest około 10-10,5 litra na 100 kilometrów.
I ja wiem, że wielu z Was teraz pomyśli sobie, jak to jest ogromna wartość. No tak, bo współczesne silniki JTD, CDI i tak dalej, generalnie common railowe silniki zużyją tego paliwa na pewno litr, może nawet dwa mniej. A już jeżeli weźmiemy pod uwagę półintegrę albo po prostu campervana, to wówczas te wartości są takie jak w przypadku dostawczaka, czyli przy spokojnej jeździe, takiej do 110 na godzinę, to nawet i w 8 litrach na 100 km jest się w stanie campervan zmieścić. O, ja w tej chwili pokonuję dwa dosyć ostre zakręty jeszcze pod górę. Musiałem bardzo mocno zwolnić do 40 na godzinę, co zresztą swoją drogą jest zgodne z przepisami w tym miejscu. Aczkolwiek bezpiecznie można by to pokonać może i nawet szybciej. Nie wiem, bo zawsze jeżdżę tutaj tyle, ile wolno. Natomiast dla kampera jest to prędkość nie tyle dozwolona, co taka, że raczej lepiej szybciej nie jechać, ponieważ bardzo mocno wychyla się to nadwozie na boki. Jeżdżąc tego typu kamperem, takim leciwym, należy również brać pod uwagę brak współczesnego wyposażenia. I nie chodzi mi tutaj o brak poduszki powietrznej, czy o fakt, że pasy bezpieczeństwa są tylko na dwóch przednich siedzeniach, pozostałe fotele w ogóle ich nie mają. Przede wszystkim mówiąc o współczesnym wyposażeniu mam na myśli raczej te aktywne systemy. Tutaj nie ma mowy o kontroli trakcji, ba, tu nawet nie ma ABS-u, aczkolwiek hamulce są bardzo skuteczne i naprawdę są w stanie wyhamować ten pojazd w razie awaryjnej sytuacji dość sprawnie. Nie ma również wspomagania kierownicy, co bywa dokuczliwe, zwłaszcza kiedy próbujemy zaparkować się w jakimś fajnym miejscu, jeszcze musimy pomanewrować trochę, żeby ten kamper stał w miarę poziomo. Ale jest to wszystko oczywiście do ogarnięcia i nie wymaga jakiejś nadludzkiej siły, bo z kolei kierownica jest też bardzo dużym sterem. Oczywiście wsiadamy do nowoczesnego kampera, gdzie mamy elektryczne wspomaganie i kręcimy jednym palcem. Tutaj musimy użyć obu rąk na pewno, ale nadal nie jest to coś nadludzko ciężkiego. Nie mamy też obrotomierza, chociaż wskaźniki są dość bogate, bo mamy przede wszystkim wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Dlaczego to jest istotne? Ano dlatego, że mamy niespełna dwulitrowy silnik w przeszło dwutonowym pojeździe, a właściwie w blisko trzytonowym pojeździe, bo przy pełnym załadunku tyle właśnie ten samochód waży. Kiedy podróżujemy w terenach górskich, bardzo często temperatura wychyla się blisko tego niebezpiecznego czerwonego pola. Jak sobie z tym radzić? Otóż bardzo wielu właścicieli kamperów, między innymi poprzedni właściciel tego samochodu, którym jadę, zamontował tutaj dodatkowy włącznik wentylatora, elektrycznego wentylatora chłodnicy, gdzie w momencie, kiedy widzimy, że już ta wskazówka jest powiedzmy w połowie drogi między 90 a czerwonym polem, wciskamy ten guzik, albo jeśli wiemy, że czeka nas stromy podjazd, jak chociażby przez Rdzawki do Zakopanego, od razu z automatu wciskamy dodatkowo ten wentylator i spokojnie na czwóreczce, nawet może na trójeczce, toczymy się pod górę te 50, może nawet 45 na godzinę, bo właśnie z takimi prędkościami trzeba tym autem jechać. Jeśli będziemy nim próbować jechać szybciej, zagotujemy go, a silniki 1.9 turbo zdarzało się, że potrafiły wydmuchać uszczelkę spod głowicy, kiedy zostaną przygrzane. W trakcie jazdy naprawdę bardzo przydają się te duże lusterka, na które zwracałem Wam już uwagę. Ja w tym momencie dokładnie widzę, jaką mam odległość do krawędzi jezdni z jednej, z drugiej strony.
Jeżeli jest taka potrzeba, mogę się zbliżyć tak na styk dosłownie do tej linii, albo jeżeli muszę ominąć rowerzystę, a wiem, że przeciwny pas jest dość szeroki, mogę sobie pozwolić na minimalny wychył poza mój pas, jeżeli oczywiście jest ta linia przerwana, bo wiem, że kierowca z naprzeciwka ma się gdzie posunąć, a ja z kolei bezpiecznie, patrząc po tym lusterku, jestem w stanie tego rowerzystę ominąć z prawidłową, wymaganą przepisami odległością. Pokonywanie zakrętów, nawet takich oczywistych dla nas w osobówkach, takich, przed którymi nie zwalniamy, to również w kamperze jest sztuka, ponieważ zawsze musimy brać pod uwagę to, że o ile sam środek ciężkości jest naturalnie wyżej, nadal jest on relatywnie nisko, bo te wszystkie najcięższe podzespoły, jak dodatkowe akumulatory, jak zbiornik na wodę czystą, zbiornik na wodę brudną, są na bardzo niskim poziomie, na podłodze lub nawet tuż pod nią, to nadal jest to bardzo duża masa, a przede wszystkim ten wąski rozstaw kół. Zawsze na to trzeba najbardziej zwrócić uwagę. My jedziemy przyczepą kempingową, która jest nadwymiarowa w stosunku do jej podwozia, przez co cały czas musimy pamiętać o tym, że jadąc w zakręcie samochód bardzo mocno się wychyli, a kontrola trakcji nie będzie nas tutaj ratować. Samą jazdę bardzo umilają takie dodatki jak chociażby kapitańskie fotele, które na dodatek mają amortyzację właśnie tak jak w ciężarówkach czy w autobusach. Dodatkowo dwa podłokietniki, przez co jazda jest bardzo komfortowa. Nie ma tu oczywiście mowy o jakiejś pozycji na Rolexa, bo to nie jest osobówka, to jest typowy stary dostawczak z niemal poziomo ustawioną kierownicą, dlatego musimy jechać po prostu w innej pozycji, nadal komfortowej. Siedzimy bardzo kwadratowo, przez co nawet setki kilometrów w tym samochodzie nie zmęczą nas jako kierowcy, tym bardziej pasażerów, którzy mogą sobie swobodnie tak naprawdę przemieszczać się pomiędzy tymi siedzeniami, które mamy z tyłu z uwagi na brak tych pasów bezpieczeństwa. Podróżując jakąś spokojną drogą międzymiastową z długimi prostymi, pasażerowie mogą równie dobrze siedzieć sobie przy tylnym stoliku i grać w jakąś grę planszową. Wracając na chwilę do zegarów, zwrócę jeszcze uwagę na jedno. Mamy tutaj kontrolkę turbiny. W momencie, kiedy turbina wkręca się za wysoko, ona się zaświeca. To jest takie ostrzeżenie, nie gnieć mnie. Jestem starym, małym dieselkiem, a tu mam na plecach bardzo dużo masy. Na wszystkie te rzeczy należy zwracać uwagę, dlatego że one po prostu pomagają nam w tym codziennym, bezpiecznym eksploatowaniu starego samochodu. To jest po pierwsze właśnie to, że mamy do czynienia z kamperem, a po drugie to, że jest to samochód bardzo specyficzny, bardzo duży i no jednak leciwy. Analizując jeszcze to, co ja mam tutaj przed sobą, pragnę Wam zwrócić uwagę na jedno. Mamy bardzo dużą deskę rozdzielczą, która praktycznie wychodzi nam aż do końca maski oryginalnego Fiata Ducato. Wynika to z tego, że właśnie to łóżko, które jest nad głową, w momencie kiedy ono zjeżdża, ono przesuwa się do przodu, wykorzystując tą przestrzeń. Dzięki temu na desce rozdzielczej znalazło się miejsce dla ekranu kamery cofania, dla dwóch dosyć fajnych głośników.
Dla dodatkowych nawiewów, które są rozprowadzone tutaj od nagrzewnicy, które pomagają wentylować to wnętrze, które pomagają przede wszystkim odparować szyby w przypadku, kiedy na przykład jedziemy w deszczu. Poza dodatkowym włącznikiem wentylatora, w miejscu, gdzie są oryginalne przełączniki fiatowskie, znalazły się również dwa dodatkowe. Pierwszy z nich włącza na stałe kamerę cofania, bo kiedy manewrujemy za każdym razem, kiedy wyrzucimy wsteczną, ona nam gaśnie. Możemy ją załączyć na stałe i możemy również jednym z tych przełączników dodatkowe światła przednie przeciwmgłowe włączyć. Dalekosiężne halogeny, które Wam pokazywałem, zintegrowane są pod manetką do świateł drogowych, a zatem załączają się razem z długimi. We Fiacie Ducato drugiej generacji jest też dość ciekawie rozwiązana sama dźwignia zmiany biegów. Nie wystaje ona bowiem z podłogi ani z deski rozdzielczej, jak w tych późniejszych generacjach. Jest ona pod kierownicą, niczym w dużych Fiatach sprzed 73 roku. I mamy tutaj 5 biegów, co jest bardzo istotne i nie takie oczywiste w samochodzie, który pochodzi sprzed blisko 30 lat, a zmieniamy je po prostu na zasadzie litery H, tak jak tą dźwignią z podłogi, tyle że przy kierownicy i ta litera H nie jest w poziomie, tylko właśnie w pionie. Ten ogromny kokpit, w którym się znajdujemy, ma też tą zaletę, że możemy w nim zamontować dużo dodatkowego sprzętu. Poza kamerą cofania, której ekran już wymieniłem, mamy tutaj miejsce i na CB radio, i na dodatkowe półeczki, i na klasyczne radio. Mamy dodatkowy schowek na mapy. W kokpicie znalazło się także miejsce dla tabliczki, na której wypisane są wszystkie wymiary tego samochodu. Kiedy pomierzyliśmy to auto po zakupie z moim tatą, stwierdziliśmy, że warto mieć taki dokładny opis tych gabarytów, żeby o tym nie zapomnieć, bo jednak tym samochodem dość rzadko się jeździ. Udało mi się znaleźć szkic dokładnie tego modelu w internecie, naniosłem na niego wymiary, wydrukowałem, zalaminowałem i taki element wyposażenia nieoczywisty bardzo przydaje się, zwłaszcza kiedy podróżujemy po ciasnych uliczkach włoskich czy innych południowych miast. Komfort samego zawieszenia również nie pozostawia niedosytu. Ten samochód jeździ dość wygodnie, jest dość miękki, jak to na dostawczaka z tamtego okresu przystało. Jeżeli można by mieć do czegoś zastrzeżenia, to do poziomu hałasu, ale znowu, kiedy popatrzymy przez pryzmat tego, jak głośne były samochody dostawcze na początku lat 90., pod koniec 80., to nadal ten Fiat nie wykracza poza ten standard, nadal jest to normalny, dostawczy samochód z tamtego okresu z bardzo dużą ilością fajnych, komfortowych bajerów. I taki właśnie jest Fiat Ducato drugiej generacji w momencie, kiedy postawimy na nim taką dużą zabudowę kamperową. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się pewnych ciekawostek, które nie są oczywiste, a które mogą się przydać, jeżeli zdecydujecie się zakupić tego typu pojazd. W kolejnej części przyjrzymy się tym aspektom tego samochodu, które czynią z niego idealny wakacyjny domek. To jednak dopiero w sierpniu, a na dzisiaj Wam już bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o subskrybowaniu, zostawieniu kciuka w górę i przyciśnięciu dzwoneczka notyfikacji. Śledźcie także mój Instagram, żeby wiedzieć, jaki test w najbliższym czasie będę przygotowywał. Do zobaczenia.